Dobry wieczór, dzień dobry, cześć. Bardzo miło gościć Cię w końcu na scenie Nowohuckiego Centrum Kultury.
Witam serdecznie.
Dzisiaj jesteś u nas przy okazji projektu M T V Unplugged, który tak naprawdę płytę tą nagrałaś pięć lat temu, świętując jubileusz dwudziestopięciolecia swojej działalności artystycznej. I dziś ten koncert był jednym z ostatnich, kończących ten projekt.
Tak, nie spodziewałam się, że aż tyle lat będziemy grać, grać ten projekt, aczkolwiek ja z łzą wokół żegnam ten projekt, bo ja bardzo lubię ten projekt. Tak, dla mnie to było w ogóle ogromne wyróżnienie, że zadzwoniono do mnie z propozycją, żebym wystąpiła. Ta forma M T V Unplugged kojarzy mi się właśnie z latami dziewięćdziesiątymi, z, z, ze wspaniałymi koncertami takich zespołów jak Nirvana czy, czy, czy Eric Clapton, no plejada po prostu, która grała pod tym szyldem, także gdzieś tam e, moje ego było połechtane, ale tak serio to e, przez te lata po prostu te koncerty fajnie się sprzedawały, publiczność fajnie reagowała na to, no ale czas niestety, jak ze wszystkim, no, czas iść do przodu, czas e, zleciał tak szybko i teraz już wchodzimy w inny etap.
No właśnie, bo minęło pięć lat, więc no nie trudno wydedukować, że przed tobą kolejny okrągły jubileusz, czyli trzydzieści lat od wydania albumu Gemini.
Tak. Tak.
Jak ty się z tym czujesz, że to już trzydzieści lat minęło?
No właśnie to jest straszne, że, że, że człowiek tego nie, nie czuje, nie? Że to ten czas tak, tak szybko ucieka i to jest dla mnie nie, niebywałe, że to jest trzydzieści lat. Ja, ja powiedziałabym, że okej, no dziesięć, piętnaście, ale nie trzydzieści. To jest, to fatalnie się z tym czuję. Niemniej jednak z drugiej strony e, wiem, że mm, no, czasu się nie zatrzyma i trzeba być wdzięcznym za to, że, że, że jestem tutaj, że jestem w stanie grać te koncerty, że możemy mm, zagrać taką trasę, przypomnieć tę całą płytę, że jest zainteresowanie tymi koncertami, że ludzie chcą jednak przeżyć to, no wiadomo, trochę inaczej, bo wszyscy jesteśmy starsi, mamy inne emocje, mamy inne, inną troszkę wrażliwość. Inaczej to będziemy może troszkę grali, ale jednak chcemy wracać do tych momentów, które kojarzą nam się z czymś, z czymś ważnym, no bo to był dla nas ważny czas.
No ale z tego, co zaobserwowałam dzisiaj też, to na twoje koncerty przychodzą, e, no można powiedzieć, całe rodziny, czyli pewnie to pokolenie, które w latach dziewięćdziesiątych cię słuchało i teraz zabiera swoje dzieci.
Może nie mają ich z kim zostawić. <laughs> Nie, ale to miło, tak rzeczywiście, rzeczywiście przychodzą już nie same dziewczyny, ale właśnie mężatki albo z narzeczonymi.
<laughs>
E, Także, także rzeczywiście jest takie spektrum dosyć, dosyć szerokie, ale myślę dlatego, że, że e, każdy chce powspominać, każdy koja- każdemu kojarzy się to z czymś ważnym, istotnym, tak jak dla mnie, no te lata dziewięćdziesiąte były szczególnie e, wspaniałe i, i, i takie, można powiedzieć, szczęśliwe, tak? Tym bardziej e, no cieszę się, że, że przed nami te koncerty w tym roku. No sama jestem ciekawa, jak to, jak to, jak to będzie.
Przebojem wdarłaś się w, w, w latach dziewięćdziesiątych na, na polską scenę muzyczną. Jako bardzo młoda osoba, no myślę, że trudno się na to przygotować i być, być na to gotowym. Co byś dzisiaj sobie, tej sprzed trzydziestu lat, po, powiedziała, poradziła?
E, Żeby pracować jeszcze więcej, bo, bo oczywiście ten początek lat dziewięćdziesiątych był bardzo intensywny dla mnie. Ja na pewno nie spodziewałam się takiego rozwoju wydarzeń i to trochę na mnie spadło, wiadomo, znienacka i musiałam, musiałam dojrzeć bardzo szybko do tego, musiałam się wielu rzeczy nauczyć, a później trochę się z tego wycofałam, trochę przestałam grać, bo uznałam, że chcę odpocząć i tak dalej. A teraz z perspektywy czasu, teraz jak ja mam na przykład mieliśmy prawie miesiąc y, przerwy, to nie czuję się z tym dobrze. Jednak brakuje mi grania, brakuje mi wyzwań, brakuje mi tej adrenaliny.
Mhm.
To jest, to jest część mojego życia i, i no nie wyobrażam sobie żyć bez tego, bez koncertów, bez występowania.
A to jest prawda, że ty, że wciąż towarzyszy ci trema?
Oczywiście, ja wczoraj grałam pierwszy taki koncert właśnie po tej przerwie, to byłam zdruzgotana. Naprawdę byłam zdruzgotana, bo człowiek wypada z takiego rytmu, a wiesz, tylko no w pewnym wieku już uczymy się, rozpoznaję te schematy lękowe, więc już wiem, jak się tam, wiesz, z tego jakoś wybronić i, i ale mimo wszystko wychodzę za każdym razem z, na scenę z zamkniętymi oczami, bo, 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 bo mam ten, mam ten stres, ale to jest dobrze, bo, bo czasami jakaś taka rutyna to, to może wprowadziłaby mnie, tak.
No bo jak już to też trzyma w pewnych ryzach.
Mhm.
No bo gdy już jesteś na scenie, to, to ty jesteś absolutny zwierz sceniczny.
Wiesz co, ja nie wiem, myślę, że przez lata wypracowałam sobie jakiś taki, taki, taki sposób na, na, tą, na, tą, na ten stres yy, i na kontakt z, z ludźmi i o dziwo yy, to jakoś tam działa. Okazuje się, że tak jak w muzyce, tak jak w życiu, że człowiek musi być tak, tak naprawdę sobą. Musi się trochę otworzyć i nie wstydzić się tego właśnie, żeby powiedzieć to, jak czuje, to, jak widzi pewne sprawy, że tak naprawdę prawda nas tylko ocali.
Tak. Czego życzyć Ci na przyszłość?
Tylko i wyłącznie zdrowia i zawsze po, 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 powtarzam ten, ten tekst z filmu, e, że żeby mi się chciało chcieć, bo to jest bardzo ważne, żeby człowiek miał taki napęd, żeby nie, nie tracił wiary w siebie, wiarę w to, co robi. To jest, to jest niezwykle istotne, no i przede wszystkim zdrowie, no bo bez zdrowia to reszta nie ma sensu.
To w takim razie tego Ci życzę i bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.